Dzień dobry. Bohaterem dzisiejszego filmu będzie tym razem odtwarzacz CD firmy Philips, model CD371. Można powiedzieć, że jest to odtwarzacz prawie kieszonkowy. Zapraszam do oglądania filmu. Przyjrzymy się teraz odtwarzaczowi z bliska. Od lewej klasycznie wyłącznik sieciowy, gniazdko słuchawek, szuflada mechanizmu, niepozorny siedmiosegmentowy wyświetlacz LED, klawisze funkcyjne do obsługi napędu. Można powiedzieć, że odtwarzacz wyposażony bardzo, bardzo, bardzo minimalistycznie. Gdy zdejmiemy górną obudowę, ukazuje nam się taki widok. Konstrukcja odtwarzacza oparta jest na mechanizmie, na napędzie CDM-2, który znajduje się tutaj. Tutaj mamy część zasilającą oraz część sygnałową i sterowania. Tutaj jest mikroprocesor sterujący pracą całego odtwarzacza. Pod front panelem znajduje się płytka klawiatury i wyświetlacza. W tym egzemplarzu, tak jak widać, na płycie są ślady wilgoci. Także jakieś warunki przechowywania były nieodpowiednie lub może kiedyś wlał się jakiś płyn do odtwarzacza. Za chwilę sobie go uruchomimy. Wrzucę płytę i zobaczymy, jak odtwarzacz działa. No i zrobimy teraz test odtwarzacza. Włożę płytę. OK. O. Nie wiem, czy to słyszycie. I pojawia się napis error. I odtwarzacz nie chce przeczytać płyty. Jeszcze raz. Bardzo dziwny odgłos wydaje z siebie silnik. No i kompakt próbuje, próbuje, próbuje czytać płytę. Dodatkowo nie wiem, czy widzicie, jak cały mechanizm drga. O, tutaj w tym miejscu widać, jak cały mechanizm drga. O, i dwie kreski. Także coś niepokojącego dzieje się z całym napędem. I tak wygląda kompakt po zdemontowaniu mechanizmu.
Ale jeszcze jeśli chodzi o SMS, to dobrze z nami wystąpi w ramach cyklu Tiny
Jak widać, w tym egzemplarzu Philips odszedł od stosowania swoich kondensatorów leżących. Jest tylko jeden tutaj w okolicy serwoprocesora.
który na pewno będzie wyschnięty i będzie wymieniony. Natomiast reszta kondensatorów są to kondensatory firmy Nichicon, z tego co widzę. No i tutaj jeden kondensator też, który należy obowiązkowo sprawdzić, ponieważ jest on tutaj podgrzewany przez radiator. Dobrze, przystępuję do działania na mechanizmie. Wymontowany mechanizm na stole. Mamy tutaj bardzo łatwy dostęp do soczewki. Wystarczy odchylić po prostu docisk i mamy soczewkę oraz spindle motor, z którym chyba są problemy. Obraca się bardzo ładnie, bez najmniejszych oporów, ale problem może tkwić w ułożyskowaniu. Po prostu jest bardzo sucho i cały silnik tutaj nam dziwnie pracuje. Mechanizm wymontowany tutaj z ramki. Tak wygląda od dołu. Ja tu zdemontowałem elektronikę silnika i tutaj widoczny stojan z uzwojeniami. Ja muszę nasmarować oczywiście łożyska. A taki tip, żeby uniknąć uszkodzenia diody laserowej, ja robię zworkę za pomocą zwykłego spinacza biurowego. Wszystkie piny mamy zwarte, a przede wszystkim piny diody laserowej i unikniemy jej uszkodzenia.
Many, many minutes later.
Mechanizm, cały kompakt zasadniczo zgrubnie złożony. Zobaczymy, czy nasze działanie przyniosło efekt. O, proszę bardzo. I to został wczytany praktycznie natychmiastowo. Zrobimy próbę jeszcze raz. Proszę bardzo. I jeszcze raz. Z góry Wam pokażę. No i play. Płyta zaczęła się obracać. I czas biegnie. Także to było główną przyczyną takich szaleństw mechanizmu. Jak widać, teraz mechanizm tutaj nic nie drga. Postaram się pokazać to z drugiej strony. O, może będzie widać. Nic nie drga. Pracuje on bardzo ładnie w tej chwili. No nic, i tak będę musiał kompakt rozebrać jeszcze raz, wymontować całą elektronikę, przejrzeć kondensatory elektrolityczne, przejrzeć zimne luty oraz doczyścić do końca cały mechanizm, ponieważ jest tylko tak naprawdę w tej chwili kompakt zgrubnie złożony. Przede mną leży wymontowana płyta główna z odtwarzacza. Będę dokonywał jej przeglądu i zobaczcie, jak wygląda to miejsce. Tu są ślady cieczy. Muszę bardzo dokładnie oczyścić płytę No i oczywiście sprawdzę kondensatory elektrolityczne. Szczególnie tutaj ten niebieski leżący osiowy kondensator. On pracuje w obwodzie zasilenia lasera. No i znając życie, jego pojemność jest dużo, dużo niższa niż nominalna, która powinna wynosić 47 mikrofaradów. W czasie czyszczenia płyty zauważyłem, że jeden z kondensatorów elektrolitycznych jest bardzo luźny i zobaczcie, jak wygląda jego dół. Osad, jedna nóżka całkowicie skorodowała. Będę musiał w tym obszarze przejrzeć wszystkie kondensatory, czy nie są w ten sam sposób uszkodzone. Zobaczcie, ile osadu zgromadziło się pod układami scalonymi wzmacniaczy operacyjnych, które pracują w obwodach wyjściowych, w filtrach. To wszystko to są ślady cieczy, wody, dlatego zdemontowałem te układy. One są tutaj i muszę wszystko bardzo dokładnie umyć z tych osadów.
10 hours later.
Doszedłem do osiowego kondensatora 47 mikro Philipsa, który znajdował się w tym miejscu. Tutaj mam go podłączonego do zacisków mostka. Proszę, 15 mikrofaradów, ESR 21 ohmów, a pojemność znamionowa powinna wynosić 47 mikrofaradów. Jeżeli widzicie w odtwarzaczach CD Philipsa tego typu kondensatory, to nawet możecie ich nie mierzyć, tylko można je spokojnie od razu wymieniać. Przede mną na stole elementy szuflady, czyli taca i sama szuflada. Tutaj znajdują się takie prowadnice, o, w tym miejscu, w które wchodzi szuflada. Muszę je oczyścić, nasmarować. Tak samo takie rolki prowadzące też trzeba oczyścić, nasmarować, żeby szuflada chodziła jak najbardziej płynnie, żeby to wszystko jak najbardziej płynnie pracowało. Chciałbym Wam teraz pokazać układ optyczny mechanizmu CDM-2. Tutaj mamy jedną z soczewek, nieruchomą. I tutaj mamy drugą soczewkę, która jest ruchoma. I ona jest zawieszona elastycznie i pracuje tutaj w układzie ogniskowania. Jeszcze raz takie zbliżenie. I tutaj soczewka ruchoma. Odtwarzacz całkowicie poskładałem. Włożę teraz do niego dowolną płytę. Zobaczymy, jak szybko zostanie. O, płyta została sczytana. Jeszcze raz powtórzę, szybciutko. I już. To został sczytany. Play. Czas biegnie, tak jak widać. Płyta się obraca.
I następne utwory. Dobrze, zgrubnie mamy odtwarzacz uruchomiony. Teraz muszę dokonać dwóch regulacji. Są tutaj dwa potencjometry. Ten i tutaj obok następny. Ten potencjometr służy do regulacji punktu pracy diody laserowej, ściślej ustawia moc diody, natomiast ten ustawia punkt pracy układu ogniskowania. Także w tej chwili przystąpię do regulacji odtwarzacza. Pierwszą czynnością regulacyjną będzie ustawienie spadku napięcia na rezystorze 3508. Są to punkty pomiarowe 1 i 2 na wartość 50 mV plus minus 5 mV. Do regulacji będę używał płyty YEDS 18 firmy Sony. Widzicie teraz na ekranie wyświetlacz multimetru i będę regulował potencjometrem, żeby ustawić wartość 50 mV. Tak jak widać, wartość jest ustawiona 50 mV. Jeszcze Wam pokażę punkty pomiarowe. Punkt pomiarowy numer 2 znajduje się w tym miejscu, tu jest taka zworka. Punkt pomiarowy numer 1 jest na górnym, że tak powiem, wyprowadzeniu tego rezystora, który jest tu między potencjometrami i między tym punktem, czyli punktem numer 1, a punktem numer 2 ustawiamy napięcie 50 mV za pomocą tego potencjometru montażowego. Następną regulacją jest regulacja punktu pracy układu ogniskowania. Wykonujemy ją w trybie serwisowym. Aby wejść w tryb serwisowy, należy jednocześnie nacisnąć klawisze Stop, Next oraz pauzę i włączyć zasilanie odtwarzacza. Postaram się wszystkie te klawisze nacisnąć na raz. Udało się i w tej chwili na wyświetlaczu widzimy napis P102. Jest to numer wersji programu, która jest zaszyta tutaj w procesorze sterującym. Naciskając klawisz Next przechodzimy do punktu pierwszego trybu serwisowego. Widzimy w tej chwili, jak pracuje układ ogniskowania głowicy laserowej. Widzimy tutaj poruszającą się soczewkę. Układ próbuje złapać ostrość na płycie, której oczywiście w tej chwili nie ma. Natomiast klawiszami Search możemy głowicę laserową przenieść w jej skrajne położenia. W tej chwili odtwarzacz znajduje się w trybie serwisowym numer 2.
Płyta się obraca, układ ogniskowania pracuje i potencjometrem 3517 w punkcie numer 27 będę się starał ustawić napięcie 400 mV plus minus 40 mV. Punkt ten ja postaram się Wam pokazać. Znajduje się tutaj głęboko między tymi dwoma kondensatorami. Tam jest zworka i na tej zworce względem masy ustawiamy napięcie 400 mV i czynności tej dokonujemy tutaj tym drugim potencjometrem, tym lewym potencjometrem. Odtwarzacz już jest po niezbędnych regulacjach. Włożę teraz do niego płytę. Jak widzicie, jest to płyta CDR. Odtwarzacz zaczyna ją szczytywać. Proszę bardzo, 31 utworów. Play. Płyta jest odtwarzana. Chyba w tle tam będzie troszkę słychać. No jest to płyta z muzyką do filmów na YouTubie, także mogę bez problemu tutaj puszczać sobie utwory z tej płyty. Utwór numer 9. Tak jak słychać, bez żadnego problemu odtwarzacz odtwarza płytę z CDR. Następny kawałek. O, proszę bardzo. Tym samym mogę uznać, że naprawa zakończyła się sukcesem.